W dzisiejszym odcinku pogadam sobie na temat najlepszego łowcy ksenomorfów z rasy Predatorów, o którym praktycznie nic nie wiemy. Serpent Hunter albo Alien Head, bo o nim mowa, był elitarnym predatorem, który pojawił się w grze Aliens vs Predator z 2010 roku. I jest to ten typ predatora, o którym nie za wiele można powiedzieć, bo w zasadzie nic o nim nie wiemy. Dosłownie. Chłop pojawił się na 5 sekund w kampanii Predatora. O tutaj jest. I pewnie znajdą się osoby, które będą narzekać na to, że robię materiał o jakimś predatorze, o którym nawet nic nie wiemy. Ale no proszę, zobaczcie, jak on zajebiście wygląda w tej masce. A jeżeli mowa o jego masce, to została ona zaprojektowana na kształt twarzy ksenomorfa, na część jego osiągnięć łowieckich na ten konkretny gatunek. Opis fizyczny. Gatunek Yautja. Płeć samiec. Wzrost 2,23 m. Kolor dreadów czarny. Informacje biograficzne. Ranga elita. Przynależność klan elitarnych. Status żywy. Do ekwipunku Serpent Huntera należy biomaska, podwójne ostrza nadgarstkowe, rękawica na nadgarstek z urządzeniem samozniszczenia, nóż ceremonialny, działko plazmowe, kamuflaż i shuriken. Czyli w sumie podstawowe uzbrojenie Predatora z AVP. Z innych ciekawostek, nasz Alien Head Predator był dostępny jako skin w multiplayerze w preorderowej wersji razem z Kaneko i numerem 6. Oraz NECA wypuściła go w 17 serii figurek z AVP. I co? To by było na tyle. Dajcie znać, co uważacie o Serpent Hunterze. Aż dziwnie się czuję, pytając was o to, co uważacie o postaci, o której w zasadzie nie było za dużo. Choć nie, w sumie, ej, co możecie o nim sądzić? To też jest w sumie ciekawy aspekt. Nie wiem, możecie też napisać, jak wam się podoba ta maska. O, bo według mnie ta maska jest zajebista, wygląda świetnie. Jeszcze tak przy okazji, ten odcinek jest pierwszym odcinkiem naszej nowej serii, nowo-starej serii, czyli Kto Co. Odświeżam kompletnie to, tym odcinkiem zaczynamy. Nie było już poprzednich, poprzednie już zrzuciłem do kosza i nie ma. Tym zaczynamy jakością nową, trzeba wprowadzić nową jakość na kanał i po prostu pozbywać się tych niektórych komiksów, serii, też właśnie było z omówieniem komiksów, które po prostu mi nie podobały się. Więc co? To było na tyle. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Cześć.